Witajcie kochani, w energetyce 30 marca 2019 roku. I proszę Państwa, oczywiście sobota i jak przygotowałam sobie wcześniej energetykę tą dnia, bo myślę, że zauważyliście Państwo, że ja tą energetykę dnia nagrywam niecodziennie, ze względu na to, że no, żeby nagrać tą energetykę, muszę mieć pomoc również pana realizatora i innych osób, więc jak gdyby nie mogę sobie pozwolić, żeby nagrywać to codziennie, chyba żebym po prostu nagrywała bez odpowiedniej oprawy wizualnej i bym siedziała na fotelu przy stole i mówiła z telefonu komórkowego, mówiła, co Państwa czeka. Może to też jest dobre i może nieraz się też zdarzy, jak będę gdzieś na wojażach podróżniczych, że tak nagram energetykę dnia. Natomiast zazwyczaj staram się kilka dni naraz nagrać, oczywiście dostrajając się do energetyki danego dnia. Zresztą nawet jak wyciągam kartę inspiracji czy afirmacji, to cały czas myślę o tym dniu. Więc jest to rzeczywista energetyka, zresztą zrealizowana na podstawie głównie numerologii, no z jakimiś wątkami astrologicznymi. Ale chciałam pokazać, że się do tego przygotowuję. Tak sobie rozpisuję te wibracje dnia i przygotowując się właśnie do energetyki dzisiejszego dnia, nawet sobie pomyślałam, kurczę, jakbym miała drugi raz wyjść za mąż, to nie wiem, czy bym dzisiaj nie wyszła. Dlaczego? Dlatego, że proszę Państwa, 30.03.2019 rok, pomimo że sobota, pomimo że okres postu, znaczy nie pomimo, że sobota, pomimo że księżyc maleje, pomimo że okres postu, to proszę Państwa, to chyba byłby jeden z lepszych dni w tym roku do zalegalizowania związku. Jeżeli ktoś ogląda i tak się zdarzyło, że właśnie dzisiaj legalizuje ten związek, to pomimo, że z całości jest dziewiątka, pomimo, że księżyc maleje, to naprawdę może być na lata, a może nawet do końca życia bardzo dobry związek. I proszę Państwa, tutaj dalej idąc w rytm, w nurt miłości, bym powiedziała, proszę Państwa, bardzo dobry czas do zawierania nowych znajomości, do pierwszych randek, z tym, że z fizycznością byłabym ostrożna, ale naprawdę, proszę Państwa, czy przez internet, czy wprost, na ulicy, rozsypując na przykład jabłka z siatki, piękny mężczyzna je podniesie, możemy, piękny, przystojny, możemy naprawdę wartościowych ludzi spotkać, poznać. I nie tylko w relacjach damsko-męskich, również bym powiedziała w relacjach przyjacielskich. Więc proszę Państwa, jeżeli nie bierzecie ślubu, bo już macie wybranka swojego serca, już dawno jesteście w związku zalegalizowanym czy luźnym, ale dzisiaj nie legalizujecie go, to przynajmniej rozkoszujcie się właśnie tymi chwilami bycia razem i takiej uważności, troskliwości względem siebie i poznawajcie oczywiście różne inne osoby.
Jeżeli chodzi o sprawy biznesowe, zawodowe, finansowe, to bym powiedziała, proszę Państwa, generalnie nie ma żadnych przeszkód, żeby coś miało nie wyjść, nawet przy tej dziewiątce. I znowu bardzo dobry czas dla wszystkich, którzy prowadzą na przykład różnego rodzaju kursy, warsztaty, czy internetowe, czy proszę Państwa również warsztaty takie wprost związane ze spotykaniem się z innymi ludźmi, albo mają prace związane z podróżami, komunikacją, logistyką. Zdrowotnie przy tych wibracjach, no może jakieś przewlekłe choroby mogą dać o sobie znać, ale nawet jakby dały znać, to raczej nic złego nie powinno się dziać, więc życzę Państwu radosnego dnia, ale jeszcze, jeszcze. O, piękne przesłanie, wyciągnę inspirację, już ją wyciągnęłam. Otwieram się na nowe źródła darów. Taka jest inspiracja. Otrzymuję dobro zarówno z oczekiwanych, jak i nieoczekiwanych źródeł. Nie istnieją dla mnie żadne granice. W nieograniczony sposób korzystam z niezliczonej liczby źródeł. Bogactwo darów, które otrzymuję, przechodzi moje najśmielsze oczekiwania. I dzisiaj afirmacji nie wyciągnę, bo otwieranie się na nowe źródła darów jest również dla Państwa afirmacją na dzisiaj. Niech to, co dobre, zadzieje się i do zobaczenia jutro.